Dzień dobry w czwartek. Kochani, w końcu u nas popadało. Tutaj widzimy różyczkę. Idziemy, zobaczymy, co tam kwitnie, co wydało nam nasionka. Zapraszam Was serdecznie i dziękuję, że jesteście. Kwitnie firletka smułka. Tutaj nam się klei. Zobaczcie, o, przykleja mi się do palca. Klejąca. Piękne, różowe kwiatki, pełne. Lubi słoneczko. Słoneczne stanowisko, pięknie kwitnie. Są też firletki smułki puste. One rosną mi na warzywniaku. Są to roślinki, które rosną dziko. Tu obok rozwija się nam czosnek. On jeszcze chwila. O, troszeczkę nam tutaj widzę puszcza. Drobne, małe kwiatki. A tutaj takie duże dzwoneczki. A jest to dzwonek Sarasto. Długie trąby. O, zobaczcie, jak się kłócą o pokarm. Dużo roślin mam schylonych do dołu. Dziękują niebiosom za deszczyk. Obciążone są od deszczu. O, na przykład ten dzwoneczek też leży. Brudny. Dobra, lecimy popatrzeć, co tam ciekawego nam kwitnie. Naparstnice bylinowe, te dwuletnie już pokazywałam. Tutaj mamy naparstnicę drobnokwiatową, rdzawą, rudą, czy jak to tam ją zwał. Można nazwać piękną. I jest to roślinka bylinka, która zimuje w gruncie i nie ginie po 2 latach jak zwykłe. Również się wysiewa. Często jest tak, że zginie nam ta bylina, ale to dlatego, że coś się podjada, więc warto zostawić nasionka. Niech się pięknie wysiewa. Tu mamy drugą, która się wysiała, orliki do ścięcia. Jak również można już zbierać, kochani, nasiona sasanek. Zobaczcie, same schodzą. I wprost do gruntu przyklepać, żeby nie uciekły od wiatru. I na drugi rok mamy piękne już sadzonki. Sasanka ma bardzo krótki termin, można powiedzieć, przydatności. Na drugi rok już nam nie wykiełkuje, więc siejemy wprost do gruntu od razu po zbiorach. Ja sobie tu ją odłożę, a później wysieję paseczek. No i tak będzie mi się siała w kostce, bo nasionka uciekają.
Kolejna różyczka. Trzeba pilnować, żeby mszycy nie było. Tutaj mamy pierwiosnek zielony, a Siebolda, kochani, jeżeli go macie i robi się z nim takie coś, paskudztwo, wykłada się, żółkną listki, to jest normalne. On tak właśnie zaczyna przechodzić w stan spoczynku. To jest mleczyk. I dla króliczków będzie. Także Siebolda, kochani, zaczyna zasypiać. Warto pamiętać i zaznaczyć, że jego nie będzie. Dopiero pojawi się wiosną. Czasami tam w sezonie potrafi wydać jeszcze nam liście, ale już kwiatów nam nie powtórzy. Niebo czarne. Wraca burza. Pierwsza lilia to jest ta woskowana, twarda, sztywna jak z wosku. Zaś mi choruje. Susza, a byliny nam chorują. Od suszy i słońca też grzyb powstaje. Trochę poobrywałam im tutaj, by trzeba było czymś zrobić oprysk. Teraz jeszcze po deszczach ten grzyb nam się zacznie bardziej rozwijać. Tam widzę dzwoneczek biały. Pełny nam się rozwija. No i tutaj mamy pełny dzwoneczek, ale to dopiero pierwszy jego kwiatuszek, a brzoskwiniolistne już kwitną. Zaraz do nich podejdziemy. Dzwoneczki też ładnie się rozrastają przez rozłogi. Puszczają sobie takie fajne rozłogi na boki. Bardzo łatwo można go szczepić, przesadzać. Miejsce oczywiście na dzwonki to słoneczko. Dzwoneczki lubią słoneczko. Pokazał się również penstemon palczasty. Liście bordowe, roślinka na wysokości niecały metr i drobne kwiatki. Obok niego rozwinął się kolejny irysek. Tam mamy iryska żółtego, a tutaj jest irysek pełny razem z trzykrotką. Iryski, stanowisko słoneczne, ale wilgotne. Tutaj mamy krwiściąg. Pałeczki skierowane bordowe do góry. Też ładnie mi się już rozrósł, przesadzony, rósł w półcieniu, ale jednak woli stanowisko słoneczne i bardzo ładnie się nam rozrasta. Zmoczony przez deszcz.
Ale pewnie zadowolony. Tutaj rozwinęło nam się parzydło leśne. Jest to roślina bardzo, bardzo wysoka. Z 1,70 m w tej chwili ma. Ma piękne białe pióropusze. U mnie tutaj rośnie w półcieniu, ale uwielbia pełne słońce. I jeżeli chcecie zaprosić tą roślinę, to musicie wybrać jej stanowisko takie, żeby później jej nie przesadzać. Bardzo ciężko się ją podkopuje, dzieli. Auto mi przeszkadza, jeżdżą jak wariaty. I jeżeli chcecie właśnie tą bylinkę, to musicie przemyśleć, żeby później tego nie przesadzać. Ja przesadzałam parę lat temu, dzieliłam, ale musiałam mieć i solidną sztychówkę, jak i siekierę, żeby ją uwolnić z jednego miejsca i przesadzić na drugie. Kwitnie żelistek. Zrobiło się ponuro, troszeczkę ciemny ekran. Żelistek też się schylił ku dołowi. Dziękuję za deszczyk. Trzmiele, widzę, pracują, nie przejmują się tym, że wszystko jest mokre. Hosty również zadowolone z deszczu. I tutaj podchodzimy do dzwonka brzoskwiniolistnego. On u mnie tutaj rośnie w półcieniu, zasłania go ten oto pieniek. Jest to judaszowiec, który bardzo ładnie się rozrasta, ale lubi cięcie i będę go cięła. Tu mamy kolor fioletowy dzwoneczka. Ładnie nam się wysiewa i ten tutaj właśnie, te tutaj kępki same się wysiały i sobie dają radę. Teraz przejdziemy do roślinki, którą mam z nasionka. A jest to kolkwicja. Uzyskałam ją może z 5-6 lat temu z nasionka. Ona ma takie fajne nasienniki, takie puchate. I zakwitła mi po 3 latach. Też lubi słońce, ale u mnie tutaj pod dużymi drzewami. Tam mam drogę asfaltową już, koniec, tu mamy ogrodzenie. I tutaj w cieniu, w półcieniu też fajnie sobie daje radę. Na pewno bardzo by chciała więcej słoneczka, ale niestety nie znalazłam innego miejsca. A po drugie tutaj jeszcze jak ją sadziłam, te drzewa przy szosie były dużo mniejsze, ale sobie dzielnie radzi. Ważne, że jest, że kwitnie i daje owadom amciu pamciu. Tutaj mam taki kącik języczki, pysznogłówki i ryski, jak również Piękna rodgersja. Zaczyna mi kwitnąć. Ta tutaj się ciut różni. Ciut. Troszeczkę różni się nam kształtem liści. Ma takie bardziej zaokrąglone i kwiatki, gdy się rozwijają, takie bardziej brudne. <laughs> Ale później ma taki delikatny biały z dodatkiem różowego. A tam mamy czysto białą, liście bardziej takie czubate. Ją sadzimy, kochani, w półcieniu i lubi dużo wody w sezonie. Także taka pijaczka, można powiedzieć. Źle sobie radzi, gdy jest sucho, a pięknie kwitnie i pięknie wygląda. Teraz kwitnie, a później będzie zdobiła nam pięknymi, dużymi, jak kasztany, liśćmi. Tutaj irysek do ścięcia. Chyba że chcemy, żeby miał nasiona, to czekamy, aż same spadną. Jeżeli będą nasienniki, to już Wam w ostatnim filmiku pokazywałam torebki nasienne. Tutaj rozwinęła nam się piwonia, która cierpi od deszczu. One nie lubią deszczu. Pięknie prezentuje się w pączkach. Jaki rozwinięty kwiatostan. Szachownica kostkowana. Bardzo Wam się podobała wiosną. Już zaczyna wydawać nam nasionka. Zrobimy konkursik, bo jest nas już ponad 4000. Ja pozbieram nasionka bylin lub roślin cebulowych i będzie konkurs. Także warto oglądać filmy, bo na pewno będzie pytanie związane z filmem. Zobaczcie, jak to wszystko urosło. Paulownia jednak nie zakwitła. Spadły jej tam 2-3 przekwitnięte kwiaty. I na koniec pokażę moje pęcherznice. A tu taki tunel nam powstał. Pięknie rosną, zobaczcie, pięknie, ale to wszystko trzeba wziąć pod sekator. Krzewy uwielbiają być cięte, są ładniejsze, grubsze i zdrowsze. Tutaj mam drogę dojazdową. Wita pęcherznica o listkach takich delikatnie żółtych, jak i zielonych, bo traci ten żółty kolor i te zielone muszę wycinać. Na jesień zajadają się nią ptaszki. Tutaj mamy parzydło leśne schowane za pigwowcami. I na koniec przy drodze dojazdowej ukorzeniona z gałązki pęcherznica o bordowych listkach. Też dziękuję niebiosom za deszcz. Pochylona, ale nic dziwnego, jak tak pięknie obrodziła kwiatami. Dobra, dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!